Chwytliwa melodia, co? Nie oprze się jej żadna zabawka. Popatrzcie tylko na nie. Podążają za tą melodią, jakby były zahipnotyzowane. Oto tajemnicza postać, która wygrywa na fujarce czarodziejską melodię, pan Utrapiony, zwany także porywaczem zabawek we własnej osobie.
Ten drań porwał zabawki chyba już wszystkim dzieciom na całym świecie. Cały świat stanął do walki. Złodziej zabawek wyraźnie chciał zepsuć dzieciom Boże Narodzenie. I kto wie, czym by się to skończyło, gdyby nie ulubieniec wszystkich renifer Rudolf. <laughs> Pewnie jesteście ciekawi, jak Rudolfowi udało się rozwiązać ten problem. To historia długa jak stąd do bieguna północnego. <laughs> Aha, zapomniałem wam się przedstawić. Nazywam się Bałwan Śniegowski i jestem reporterem Świątecznej Kroniki. To najpopularniejsza gazeta na biegunie. Zapewne dlatego, że jedyna. <laughs> Tak, proszę was, mam nosa do wietrzenia nowinek. To ten węgielek, który można wykorzystać do grilla. No oczywiście mój nos nie wytrzymuje konkurencji z nosem Rudolfa. No dobrze. Najwyższa pora na opowieść o tym, jak Rudolf i jego przyjaciele pokonali podstępnego złodzieja zabawek i sprawili, że święta były radosne jak zwykle. A oto co się wydarzyło. Zaczynała się bożonarodzeniowa parada.
Kapela i raz, i dwa, i trzy.
Białe święta to dzwonki, kolendy i zamieć. Bombki, choinka, Mikołaj i sanie. Renifery mkną, a na czele zawsze jest on. Rudolf Czerwononosy znów zastąpi światło gwiazd, jak czysta kropla rosy, taki ma cudowny blask.
Rudolf, Czerwononosy Renifer i Wyspa Zaginionych Zabawek.
Nim stał się bohaterem, często mu dokuczał los. Od stada reniferów różnił go czerwony nos. W gwiazdki czas, gdy śnieg już spadł, rzekł Mikołaj tak. W saniach pośród gęstej mgły, niech twój nos przyświeca mi.
Choć Rudolf, przyjacielu, nos czerwony ma jak rak, to właśnie dzięki niemu znany jest na cały świat.